Nie wiem, w którym momencie internet, ten cudowny wynalazek ludzkości, przestał być biblioteką wiedzy, a zaczął przypominać wiec wyborczy na dopalaczach. Może to było wtedy, gdy ktoś napisał pod filmem o geografii Antarktyda to zakazany kontynent. Albo wcześniej, kiedy pierwszy człowiek postanowił użyć caps locka nie jako znaku emocji, ale stylu życia. Bo przyznaj, ty też to widzisz. Scrollujesz, patrzysz i nagle bam! Komentarz tak oderwany od logiki, że zastanawiasz się, czy to trolling, czy może nowa forma sztuki nowoczesnej. Ale to nie tylko komentarze, to całe wątki, filmy, artykuły. Ludzie w sieci zachowują się, jakby ich I Q automatycznie spadało o trzydzieści punktów po włączeniu Wi-Fi. A może, i tu robi się ciekawie, to nie kwestia głupoty, tylko tego, jak działa nasz mózg, gdy zderzy się z internetem. I właśnie o tym dzisiaj pogadamy. Z dystansem, z humorem, bez emoji. Prawie. W realu jest taki magiczny mechanizm społeczny, który chroni cię przed zrobieniem z siebie kompletnego idioty. Nazywa się kontakt wzrokowy. Działa tak, mówisz coś głupiego, ktoś podnosi brwi, ty się czerwienisz, temat umiera. Ale w internecie nie ma brwi, nie ma spojrzeń. Jest tylko ekran, klawiatura i totalna wolność, która szybko przeradza się w intelektualną samowolkę. Psychologowie nazywają to efektem rozhamowania online. Brzmi, jakby ktoś otworzył w mózgu zawór bezpieczeństwa i wypuścił całą klasę gimnazjalną, która mieszka w twojej podświadomości. Anonimowość plus brak natychmiastowej reakcji otoczenia. Bingo, mamy to. Możesz być kim chcesz. Ekspertem od militariów, ekonomistą, ostatnim prawdziwym patriotą. I to wszystko bez wychodzenia z łóżka. No bo co ci grozi? Nikt nie wstanie z drugiej strony monitora, żeby ci powiedzieć: stary, właśnie napisałeś, że Ziemia jest płaska, a twoje źródło to screen z TikToka. W realnym życiu za coś takiego możesz co najwyżej dostać kpiące spojrzenie. W internecie jeden i pół tysiąca lajków. Bo tu, mój drogi widzu, nie liczy się, czy masz rację, tylko czy mówisz wystarczająco głośno. W teorii internet miał nas uczynić mądrzejszymi, w praktyce stał się gigantycznym automatem z treściami, który zawsze podaje to, co najbardziej szkodliwe dla twojej wiary w ludzkość. Wrzucasz uwagę, dostajesz kontrowersję, wrzucasz lajka, dostajesz wojnę domową w komentarzach. To nie przypadek, to algorytmy. Te cyfrowe kucharki emocji nie karmią cię tym, co zdrowe i pożywne. One serwują smażoną panikę, grillowane oburzenie i hot dogi z głupoty. Bo wiecie, co się najlepiej klika? Wcale niespokojne wyjaśnienia. Tylko szok. Ludzie nie mogli uwierzyć. Kliknij teraz.
Platformy internetowe nie chcą twojego zrozumienia, one chcą twojego zaangażowania. A co bardziej angażuje niż post, który cię wkurza, bo ktoś napisał coś obrazoburczego względem twoich świętości? Każde kliknięcie, każdy komentarz, nawet ten pisany z pianą na ustach, to dla algorytmu sygnał: świetnie, dajmy mu więcej tego samego. I zanim się zorientujesz, siedzisz po uszy ubabrany w błocie, przekonany, że jesteś jedynym normalnym człowiekiem wśród tłumu idiotów. A przecież wpadłeś tylko poczytać wiadomości. Powiedzmy to wprost, ludzie są jak detektory głupoty. Z jednym problemem mają zasięg tylko na zewnątrz czaszki. Kiedy ktoś pisze coś absurdalnego, widzimy to od razu. O matko, co za dzban! Ale gdy sami z pełną powagą dzielimy się teorią, że algorytm mnie ucisza, bo napisałem prawdę, nagle jesteśmy archaniołem wolności słowa. Psychologia ma na to kilka nazw. Efekt potwierdzenia. Szukasz informacji, które potwierdzają twoje przekonania, a resztę traktujesz jak spam. Efekt iluzji większości, bo jeśli pięciu znajomych z Facebooka zgadza się z tobą, to na pewno masz rację. I mój ulubiony, podwójne standardy poznawcze. Innymi słowy, ja może i jestem emocjonalnie zaangażowany, ale ty, ty histeryzujesz. Dodajmy do tego internetowe kłótnie, bo przecież każdy wie, że nie ma nic bardziej przekonującego niż napisanie trzech zdań kapslokiem. Ludzie rzadko szukają prawdy, szukają zwycięstwa na wirtualnym ringu, a jak wiadomo, w internecie każdy jest zwycięzcą swojego monologu, bo skoro nie widzisz swojej głupoty, to znaczy, że jej tam nie ma, prawda? Tak właśnie działa magia. Wyobraź sobie, że ktoś właśnie przeczytał trzy memy i obejrzał półtorej minuty filmiku na YouTubie o prawdziwej historii świata. W tym momencie ten ktoś nie tylko wie, ale wie lepiej niż wszyscy. Profesorowie, manipulanci, eksperci, kupieni. On oświecony. I co robi? Pisze komentarz. Długi, z kapslokiem i linkiem do strony wyglądającej, jakby była zrobiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na komputerze Atari. To właśnie efekt Dunninga-Krugera. Im mniej wiesz, tym pewniej to głosisz. A im więcej wiesz, tym bardziej widzisz, ile jeszcze nie wiesz. Czyli w internecie najbardziej pewni siebie są ci, którzy powinni milczeć, a najbardziej powściągliwi nie mają lajków. Dodaj do tego echo chambers, czyli bańki informacyjne. Jesteś w grupie, gdzie wszyscy myślą tak jak ty?
Gratulacje, właśnie zostałeś lokalnym guru teorii, że księżyc to hologram. Tak powstają internetowe plemiona, każdy z własną prawdą, własnym guru i zestawem grafik z Painta. A kiedy dwa takie plemiona się zderzają, nikt nie zmienia zdania, nikt nie słucha. Ale za to są trzy tysiące komentarzy, pięć obrażonych osób i jeden zbanowany kod profilowy. To nie debata. To turniej Dunninga-Krugera. I jak zwykle wszyscy wygrywają. W internecie łatwo uznać, że głupota to problem konkretnej jednostki, że to ten jeden koleś, który wierzy w reptilian, ten drugi, co udostępnia fake newsy z portalu o nazwie Tajne Archiwum. Ale prawdziwa głupota to nie zawsze brak wiedzy. Czasem to nadmiar informacji, których nie potrafimy przetrawić, albo brak świadomości, że ktoś je nam już przetrawił i podał z przyprawą własnych interesów. Bo jeśli myślisz, że dezinformacja to domena tylko niszowych teorii spiskowych, to miło cię było poznać. Rządy, wielkie korporacje, instytucje medialne, wszyscy kreują swoje światy. Ale zawsze wybierają, co pokazać, a czego nie. To nie jest złowrogi spisek. To po prostu system, który nie ma obowiązku być uczciwy, ma być skuteczny. Do tego dochodzą nasze własne uprzedzenia poznawcze. Mózg nie szuka prawdy, szuka potwierdzenia. Dlatego bardziej ufamy informacjom, które pasują do naszej wizji świata, bo tak jest szybciej, wygodniej, bezpieczniej. A internet? On to tylko wzmacnia. Każdy dostaje swój zestaw faktów, algorytm mówi mam smacznego, a my siedzimy zadowoleni, że jesteśmy po właściwej stronie. Tylko że tych właściwych stron są miliony. I w tym całym cyfrowym chaosie może trzeba powiedzieć coś heretyckiego. Nie chodzi o to, by zawsze mieć rację. Chodzi o to, by mieć czasem wątpliwości. To one chronią nas przed głupotą, naszą własną. Bo wbrew pozorom głupota w internecie nie ma jednej twarzy. Ma lustro.